Piękny widok.
<laughs> Ciężkie. To co? Jedziemy. Kolejna awaria zapewnione.
Masakra. Tak, nie wiem, czy mi łańcuch nie spadł.
I znowu pod górkę dziewczyny pchają. Ciągnij. O, dawaj, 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 ciągnij, ciągnij. Dawaj, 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 dawaj się. Nie poddawaj. Jedziesz, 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 dawaj, dawaj.
Cześć, przyjechaliśmy dzisiaj do Suwałk i jedziemy do Wigierskiego Parku Narodowego i na Wigry. Dzisiaj jest z nami Paula, która jest z Suwałk. Witam. Będziemy objeżdżać Wigierski Park Narodowy, jak też jezioro Wigry. Między innymi przez Rosochaty Róg, Czerwony Krzyż, Bryzgiel, Gawry Chruda, a skończymy na Starym Folwarku.
Jakieś jeziorko po prawej. Trzy ścieżki rowerowe skręciliśmy w prawo. I teraz mamy szutrówkę. Co trzeba?
Jeszcze trzeba ciebie nagrać, jak jedziesz.
Ej, tam, ja to co?
Trzeba nagrać,
Jesteśmy w lesie. <laughs> Tu za drzewami przebija się lustro wody. O, tutaj już lepiej widać jeziorko. To chyba jakiś prywatny pomost, bo tu z tyłu po przeciwnej stronie ulicy jest jakaś agroturystyka. O, nawet ławeczkę tu mają. Początek Wigier. A my powoli dojeżdżamy do klasztoru Pokamedulskiego.
Jechać na górę tylko od innej strony.
No to jedziemy, no.
Pokamedulski klasztor w Wigrach został założony w XVII wieku przez króla Jana Kazimierza i przekazany zakonowi kamedułów. Mnisi żyli tam w odosobnieniu, w małych eremach, oddając się modlitwie i pracy. Po kasacie zakonu w XIX wieku klasztor podupadł, lecz dziś jest odrestaurowany i pełni funkcje sakralne oraz turystyczne.
Koniec, wiesz?
Dziś eremy, czyli dawne domki pustelnicze kamedułów, są odrestaurowane i udostępnione dla turystów. Można w nich obejrzeć skromne wnętrza, a niektóre zostały przystosowane do celów noclegowych, by goście mogli poczuć atmosferę dawnego klasztornego życia.
Wjechaliśmy na mostek na naszym zielonym szlaku, który tu jest wytyczony. Tu jest jakaś rzeczka. Teraz jest taki singielek półleśny. No i szybki zjazd. Dziewczyny daleko z tyłu. Jak dotąd mieliśmy kilka podjazdów. Droga jest taka dosyć zróżnicowana. Teren wokół Wigier jest dosyć taki górzysty, pagórkowaty, ale my widzimy go dopiero część, co przejechaliśmy.
Podjechaliśmy na najwyższe wzniesienie dzisiaj, żeby zobaczyć ten piękny widok.
Bardzo fajne pagórki, góreczki.
Dalej na podwórku.
Ale gęste te lasy, ty.
Jesteśmy przy leśnej wiacie i dzikiej plaży w Piaskach.
Kolejny szuter za nami, mamy znowu asfalt. A my jedziemy na Bryzgiel. O, tu jest wieża widokowa. No, dziewczyny jadą. Jednak nie, jedna jazda, jeden wypych. Kolejne wzniesienie pokonane. Czekamy. Wszyscy w komplecie. To co, zmierzamy nad wieżę? Kolejna tablica informacyjna, tuż przy wieży. No to idziemy. <laughs> Ciężkie.
Idę dalej.
No to chyba jest tam mulaczysko. O, dokładnie. Tu jest mulaczysko. Widok z góry.
Jezioro Wigry ma powierzchnię około 21,7 km2, co czyni je jednym z największych jezior na Suwalszczyźnie. Jego maksymalna głębokość sięga 73 metry, a linia brzegowa jest bardzo urozmaicona z licznymi zatokami i 19 wyspami.
Nie wiem, czy widzicie, ale tu pod taflą wody widać płotki i nieduże okonie. A tu widzicie kolejkę wąskotorową, w sumie tor kolejowy.
Po wjeździe do Gawrych Rudy ukazuje nam się wieża kościoła świętego Maksymiliana Marii Kolbego z 33-metrową wieżą. Jest chętnie odwiedzana przez turystów i rowerzystów ze względu na położenie przy Wigierskim Parku Narodowym. Nieopodal znajduje się Wigierska Kolej Wąskotorowa.
A pani bilecik ma?
Mam!
No to zapraszam. Wagonik obok.
O, wagoniku obok. Jest to atrakcja turystyczna prowadząca przez Wigierski Park Narodowy. Pociąg wyrusza z Płociczna.
To co? Jedziemy.
Podczas około dwugodzinnej przejażdżki ukazuje malownicze jeziora, lasy i torfowiska.
Pojechali.
Do Gawrych Rudy to jest kolejny brzeg.
Jedziemy dalej, znowu wjeżdżamy na szutry. Kolejny ładny widok. Zobaczcie sami. Ale tu już krzaczki przeszkadzają. O, tu bardzo ładnie widać. Ciekawe, ile jeszcze nam się uda zobaczyć linii brzegowej jeziora. Fajne widoki mają ludzie tutaj. Staramy się podążać jak najbliżej linii brzegowej. A tu jest jakiś parking.
O etapie powstawania południowej części.
Kolejny asfalt już za nami. Teraz znowu szutrówka, taka bardziej kamienista. A teraz wjechaliśmy na singielek. Dosyć korzenny. Kolejna awaria dzisiejszego dnia. Nieplanowany postój, ale bardzo fajne miejsce. Chyba wyjeżdżamy chyba z tego korzennego singla. O, już ktoś tam goni z tyłu, słychać. Co tak? Jak? Atrakcje?
Masakra.
Zapewnione?
Tak, nie wiem, czy mi łańcuch nie spadł.
Nie, jest dobrze. Nie ociągać się!
Jedziemy, jedziemy powoli.
Podjechane.
Podjechane.
A jak inaczej?
<laughs> Wjeżdżamy na kładkę Antoniego Patli.
Szlak Antoniego Patli to zielony szlak pieszy-rowerowy wokół jeziora Wigry w Wigierskim Parku Narodowym. Prowadzi przez malownicze wsie, kładki nad bagnami oraz wieże widokowe. Upamiętnia krajoznawcę i działacza PTTK, propagatora ochrony przyrody Suwalszczyzny.
O ile dobrze mi się wydaje, że to jest czarna hańcza. Dziewczyny już pchają znowu. Nic, mówię, że znowu pchacie. O, zjechaliśmy z kładki. I znowu pod górkę dziewczyny pchają. No, Asia jedzie. Ciężko?
Pod górkę ciężko.
O, jeszcze nie... Dawaj, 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 ciągnij, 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 ciągnij. O, dawaj, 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 ciągnij, ciągnij. Dawaj, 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 nie poddawaj się. Nie poddawaj. Jedziesz, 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 dawaj, dawaj. No i co się nie udało? Nie ma co się poddawać. Ciężki ten odcinek leśny. Gdybyśmy pojechali odwrotnie, zaczynali, to byśmy więcej zjeżdżali w dół. A tak więcej się wspinamy w górę. Jeszcze kawałek, nie wiem ile. Dziewczyny tam już gdzieś daleko z tyłu. Chyba na nie poczekam. O, tutaj coś jest. Dobra, to tutaj. Poczekam, bo kamienny zjazd w dół. Zobaczymy, jak to się tędy zjedzie. Na hamulcu trzeba! Powoli, powoli się udało. Na hamulcach. Byśmy pojechali odwrotnie, to byśmy mieli więcej zjazdów niż podjazdów. Tak, tamta strona jest bardziej spokojniejsza. Ta już więcej podjazdów w drodze powrotnej. O, jeszcze jakieś piachy. Te piachy to nie tak jak nad Bugiem, że więcej się pchało niż jechało. A to się jakoś jedzie. Znaleźliśmy przydrożnej wiśnie. Część jest dojrzała. Kwaśna, tak jak wiśnia powinna być. Jedziemy dalej. O, na polu kilka koni. Uff. Podjazd. Tu dziewczyny machają, a dzisiaj mamy około 80 przejechane. Jak dojedziemy do Suwałk? Jutro zobaczymy, pokręcimy się pewnie po Suwałkach. Na razie.
Do zobaczenia!